Choć wydawało się, że naznaczanie drzwi Żydów gwiazdą Dawida zostawiliśmy w Europie w najczarniejszych kartach historii i że już nigdy takich obrazów nie będziemy widzieć w codziennych serwisach informacyjnych, takie ataki stały się faktem, podobnie jak rozgrzane do czerwoności antymuzułmańskie emocje związane z wojną między Izraelem a Hamasem w Ziemi Świętej, których efektem jest choćby morderstwo muzułmańskiego sześciolatka w Chicago, tylko dlatego, że pochodził z islamskiej rodziny. Gaszenie chanukowych świec to jedynie kropla w morzu problemów świata największych monoteistycznych religii. Jak wrócić do dialogu międzyreligijnego, jak przywódcy religijni mogą zawalczyć o pokój. Porozmawiam o tym z gośćmi, którzy dialog religijny widzieli i widzą na ulicach Ziemi Świętej, bo przecież dialog zaczyna się od każdego z nas. Moimi gośćmi będą profesor Barbara Strzałkowska, biblistka z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego i ksiądz profesor Waldemar Cisło, dyrektor Papieskiego Stowarzyszenia Pomoc Kościołowi w Potrzebie. Balans Bieli, zaczynamy.
Dzień Judaizmu w Kościele katolickim jest obchodzony corocznie 17 stycznia, w Wigilię Tygodnia Modlitw o jedność chrześcijan. Dzień Islamu tradycyjnie wypada 26 stycznia po zakończeniu Tygodnia Modlitw.
Dzień Islamu w Kościele Katolickim w Polsce jest inicjatywą wyjątkową w ogóle w Europie, a może i nawet na świecie, ponieważ jest to dzień modlitw za jakby wyznawców innej religii i z wyznawcami innej religii i szerzenia wiedzy o innej religii, organizowany przez Kościół katolicki w Polsce.
Ten Dzień Judaizmu, wbrew temu, co się wielu wydaje, nie jest dniem dialogu z Żydami, dialogu z judaizmem. To jest pewien owoc tego dnia, byśmy powiedzieli. Jeżeli nie byłoby Żydów w Polsce w ogóle, a są obecni na tych dniach judaizmu, ale gdyby ich nie było, to też ten Dzień Judaizmu byłby potrzebny, może nawet jeszcze bardziej, bo nie mielibyśmy się skąd dowiadywać bezpośrednio od nich samych, na czym polega waga wiary żydowskiej, doświadczenia żydowskiego Boga i człowieka.
Gest szacunku na pewno dla tradycji żydowskiej. Jest to jakimś pozytywnie odczytywane jako wyjście Kościoła katolickiego i zainteresowanie.
W Polsce katolicy, Żydzi i muzułmanie mogą czerpać z wielowiekowego doświadczenia współistnienia. Nie może jednak zabraknąć miejsca na dialog.
Mamy muzułmanów napływowych w tej chwili, pochodzenia arabskiego czy tureckiego i oni, widząc ten przykład, który w Polsce jest, czyli tego dialogu chrześcijan z muzułmanami, Tatarami, oni również w ten dialog się włączają.
Według kardynała Grzegorza Rysia w dialogu międzyreligijnym chodzi o to, żeby każdy z uczestników pogłębiał się w swojej własnej tożsamości religijnej.
Jesteśmy zakorzenieni w naszej religii, w naszym sposobie przeżywania relacji z Bogiem i z człowiekiem, bo to zawsze jest połączone, tym bardziej będziemy mogli w wolności, spokojnie i z miłością do tych innych ludzi, rozumiejąc ich odmienność, z nimi dialogować. W przeciwnym razie nie pozostaniemy sobą i dialog będzie między kim a kim.
Islam, judaizm i chrześcijaństwo mówią, że wszyscy pochodzimy od Adama i Ewy. To bardzo piękne, bo pokazuje braterską i siostrzaną więź, jaka jest między nami.
Trudno spotkać w Polsce dwie osoby, które więcej wiedziałyby o relacjach międzyreligijnych na ulicach Ziemi Świętej niż pani profesor i ksiądz profesor, więc bardzo się cieszę, że mam państwa dzisiaj w naszym studio. No właśnie, wojna Izraela z Hamasem zburzyła kruchy i bardzo długo budowane te relacje pomiędzy Żydami a muzułmanami. Jak zmieniła? Księże profesorze, widzieliśmy się nie tak dawno w Między Ziemią a Niebem. Mówił ksiądz profesor, że tak źle nie było jeszcze.
Tak, no to jest świadectwo tych osób, które tam są na miejscu i bardziej się do tego odnoszę. Pani profesor też często prowadzi grupy. Ja ostatni raz byłem z ekipą Telewizji Polskiej właśnie, bo tam zawsze zaczynamy adwent, zwłaszcza w takim okresie jak teraz. Jest to potrzebne, żeby zwrócić uwagę na sytuację chrześcijan, tej malutkiej grupki, która się zmniejsza, no bo wiadomo, że chrześcijanie są jak gdyby pomiędzy tymi dwoma zwalczającymi się potężnymi walcami. Z jednej strony to są w większości pochodzenia arabskiego chrześcijanie, więc tamta strona ich traktuje jako obcych, bo nie są muzułmanami. Z drugiej strony pamiętamy przed tą eskalacją konfliktu, co się działo w Izraelu, te ataki na polskie klasztory sióstr elżbietanek, te takie gesty oplucia księży, czego wcześniej nie było na taką skalę. I później ta wojna oczywiście przykryła wiele tematów, również i te, wiemy dobrze. Natomiast to, co jest ciekawe z moich spotkań z ojcami franciszkanami, którzy tam od lat pracują, jeden z ojców, który tam już 35 lat jest i doświadczał różnych tych okresów, tych intifad, różnych momentów zaostrzania się tej sytuacji. I to, co jest w tym konflikcie takie bardzo niepokojące, to jest to, co nam powiedział, że no wiadomo, Żydzi, Palestyńczycy i chrześcijanie pracują w niektórych miejscach ze sobą, w szkołach, w jakichś biurach i takiego poziomu nienawiści nie było. Ja to też potwierdzę ze swojej innej obserwacji, bo kiedy na początku listopada byliśmy na pograniczu też właśnie z Telewizją Polską, na pograniczu Libanu i Izraela w Tyrze i w Sydonie. Pani profesor zna te miejsca pewnie jako przewodnik też często oprowadzała.
Tam grupy, no to proszę, muszę Państwu powiedzieć, że to już tam się czuło ten poziom tego napięcia, tej bezsilności, no bo jeśli podamy te dane, które były podawane, wiemy, że jeśli chodzi o źródła, które są w czasie wojny, to jak mówiliśmy w tej rozmowie przed wejściem, na pierwszą ofiarą wojny jest zawsze prawda. Ale jeśli wierzyć tym statystykom, że na 10 tysięcy ofiar wtedy, to była takie dane, 4 tysiące dzieci niewinnych, no to proszę Państwa, ten poziom nienawiści, agresji jest olbrzymi. Zresztą widzimy to w przekazach, jak ten mały chłopiec krzyczał mojego brata, żeście mi zabili na moich oczach, prawda? I to jest najgorsze. Proszę Państwa, domy się odbuduje wcześniej czy później. Infrastrukturę będzie można odbudować, ale ten poziom tych wzajemnych relacji, jeśli panie pozwolą, bo to zazwyczaj ja was zagaduję niestety, przepraszam, że to tak wyszło, ale to jest ten wątek, który się łączy z Irakiem. Pamiętamy 2014 rok, zresztą z panią redaktor byliśmy wtedy w obozach w Erbilu i przytoczę takie świadectwo, bo ono jest w tym kontekście niezmiernie ważne. To był człowiek, który żył, pamiętamy, że w Mosulu było bardzo dużo tych wspólnot chrześcijańskich, też gdyby ktoś zapomniał, bo to mam taki uraz z Parlamentu Europejskiego, bo jak mówiliśmy, że chrześcijanie są prześladowani w okolicach Mosulu w Iraku, to padło pytanie sali, to po co tam jeżdżą? Więc tutaj pani profesor mnie wesprze, według tradycji od pierwszego wieku są wspólnoty chrześcijańskie, bo według tradycji Kościoła Chaldejskiego to ci, którzy byli świadkami zesłania Ducha Świętego, tam zanieśli Ewangelię. Ale to tyle historii. O co chodzi? Przykład bardzo taki istotny i myślę, że bardzo ważny w tym kontekście, o którym mówimy. Człowiek 65 lat, opowiadał mi historię, żyli razem ze swoim sąsiadem muzułmaninem. Razem chodzili do tej samej szkoły, razem grali, potem już jak założyli rodzinę, odwiedzali się nawzajem. Potem, kiedy weszło państwo islamskie, ich domy naznaczono, to co pani redaktor mówiła, jak żydowskie domy naznaczamy gwiazdą Dawida, tam były oznaczone literą Nasara. I problem polegał na tym, że najkrócej mówiąc, ten dom możesz ograbić, możesz zgwałcić tych, którzy tam mieszkają i tak dalej, nic ci za to nie grozi. I ten sąsiad, ten człowiek, 65 lat żyli razem, mówi do niego, słuchaj, teraz wszystko twoje należy do mnie. I to się powtórzyło dwa razy i ten chrześcijanin, no widząc, że sytuacja jest bardzo napięta, mówi, muszę dbać o swoją rodzinę. I zebrał to, co mógł zabrać, idąc na pieszo i wyszedł. Ale kiedy odpuszczał ten, mówi, słuchaj, zapukał do niego ten ze złością, mówi, co ty tu jeszcze robisz? A on mówi, jak mogłem odejść, nie mówiąc do widzenia mojemu najlepszemu przyjacielowi. I wtedy w tym muzułmaninie coś pękło i mówi, słuchaj, zostań, ja dałem się ponieść temu amokowi, temu, zostań, będę cię bronił. I ten chrześcijanin mówi, odpowiedziałem mu wtedy coś takiego. Nie, przyjacielu, bo pękło coś, czego się nie da posklejać, zaufanie. I to myślę, to jest najgorsze, co nas w tym kontekście czeka. Już oddaję głos panią.
A widziała pani, pani profesor, to zaufanie, kiedy mieszkała pani w Ziemi Świętej, bo to też, co ksiądz profesor mówił, były takie lata, kiedy było to zaufanie i widzieliśmy wszyscy w Ziemi Świętej, w Iraku, w Libanie takie sytuacje, gdzie rzeczywiście ci ludzie, czy w Syrii chociażby, gdzie rzeczywiście oni mieszkali obok siebie, żyli, dzieci grały razem w piłkę, chodziły do szkoły. Były takie czasy i to jakoś zostało zbudowane. Czego pani doświadczyła osobiście?
To były takie czasy i zastanawiałam się ostatnio, ile to potrwa, żeby do tych czasów wrócić i czy to w ogóle będzie możliwe, bo w tej chwili Sytuacja jest bardzo trudna, ale ja takie czasy pamiętam, kiedy tam studiowałam, a studiowałam w Jerozolimie we francuskiej szkole biblijnej archeologicznej, która położona jest po stronie arabskiej w Jerozolimie, a zarazem bardzo blisko też i tej części Jerozolimy, która należy do Izraela, do Żydów. Muszę powiedzieć, że ja się tam uczyłam tego, jak można koegzystować w takim tyglu wielokulturowym, bo Ziemia Święta, trzeba pamiętać, jest krajem maleńkim. To jest raptem niecałe 28 tysięcy kilometrów kwadratowych Izrael z autonomią palestyńską, więc to jest mniej niż województwo mazowieckie, a zarazem na tym małym obszarze mieszkają narody dwa, które roszczą sobie prawa do tej ziemi, a zarazem pośród tych narodów jeszcze wiele złożoności wewnątrz, bo i grupy bardziej radykalne religijnie w Izraelu i mniej, grupy bardziej radykalne religijnie w Palestynie. Pośród tych Palestyńczyków mamy także chrześcijan, również w Izraelu mamy chrześcijan. Mamy grupy, które potrafiły żyć obok siebie. Wiadomo, że nie jest łatwa taka koegzystencja, bo zawsze jest tak, że w przypadku jakiegoś zaognienia sytuacji, a tam raz po raz dochodziło do jakiegoś zaognienia i w jakimś sensie, jeżeli można tak powiedzieć, paradoksalnie ten konflikt stał się częścią normalności i doświadczaliśmy tego, że można żyć w takim miejscu, gdzie jest ten konflikt, ale on jest jakby w tle tego normalnego życia, gdzie sąsiad z sąsiadem chce normalnie żyć. I ja muszę powiedzieć, że ja będąc tam, a było to już kilkanaście lat temu, tak na dłużej, kiedy mieszkałam tam przez kilka lat, uczyłam się właśnie takiej koegzystencji. Można by powiedzieć też, zawsze mówiłam i mówię to do dzisiaj pielgrzymom, którzy jadą ze mną do Ziemi Świętej, że ja się tam uczyłam być sobą, bo ludzie na Bliskim Wschodzie, w ogóle Bliski Wschód to jest trochę kultura opowieści i każdy tam ma swoją opowieść i to też dotyczy tych danych wojennych dzisiaj. Jedni mają swoją opowieść, drudzy mają swoją opowieść, te opowieści gdzieś tam się zderzają, ale zawsze mówiłam ludziom, że to jest kraj, gdzie ceni się kogoś, kto ma określoną tożsamość. Nie przeciw komuś, ale po prostu. I ja, będąc tam jako studentka chrześcijańskiej uczelni, będąc chrześcijanką, oczywiście pochodzącą z Europy, więc jakby z zewnątrz w tym świecie, który i tak wewnętrznie jest złożony, doświadczałam właśnie tego, że można być sobą, nie będąc przeciw komuś, bo my tak często się nastawiamy od razu, że no, trochę jak ten faryzeusz, który się modlił, dzięki ci Panie, że nie jestem jak ten celnik. Nie, tam się trzeba nauczyć po prostu swojej godności. Jestem tym, kim jestem. Były takie kiedyś słowa, które tam sobie przypominamy często w Ziemi Świętej, rabina Menachema Mendla z Kocka, z Polski, który opowiadał bardzo takie ciekawe powiedzenie, który mówił tak, i dobrze tego posłuchać. Jeżeli ja to jestem ja, Bo ty to jesteś ty, a ty to jesteś ty, bo ja to jestem ja. To ani ja nie jestem ja, ani ty nie jesteś ty. Ale jeżeli ja to jestem ja, bo ja to jestem ja, a ty to jesteś ty, bo ty to jesteś ty, to i ja jestem ja, i ty jesteś ty, i możemy rozmawiać. I myślę, że to jest w ogóle klucz do dialogu. Poznanie własnej tożsamości, poznanie tożsamości sąsiadów. Niestety sytuacja wojenna, kiedy te rachunki krzywd są nawarstwiane nie tylko od dziesięcioleci, ale w tym ostatnich miesiącach, no po prostu tak jak nigdy nie było w historii tej ziemi, w ostatnich dziesięcioleciach takiej sytuacji nie mieliśmy. To myślę, że będzie bardzo trudne teraz wrócić do tego, ja jestem ja, ty jesteś ty i możemy rozmawiać. Patriarcha Jerozolimy na spotkaniu z zakonem Bożogrobców w Rzymie, jakie miało miejsce tuż po rozpoczęciu działań wojennych, mówił, że jego zdaniem nie ma już powrotu do sytuacji sprzed 7 października. I myślę, że to jest klucz i to jest dla nas zadanie zastanowić się, co zrobić w takiej sytuacji, skoro nie ma powrotu do tego, co było.
Może to też jest wielkie zadanie właśnie dla patriarchi Jerozolimy, który przecież dopiero co został jesienią mianowany kardynałem. Jest to jednak funkcja, która daje mu chociażby pewną rozpoznawalność i prestiż w regionie. Czy jest szansa, że właśnie chociażby patriarcha Jerozolimy, czy też społeczność chrześcijańska może pomóc w scalaniu tej rozerwanej właściwie już teraz siatki połączeń, no bo trudno nie mówić o rozerwaniu, jeżeli Hamas przychodzi i w brutalny sposób morduje społeczność żydowską, która bardzo często ci ludzie pomagali społeczności palestyńskiej. To naprawdę było straszne czytać o ludziach, którzy próbowali łączyć jakoś, a oni zostali brutalnie zabici.
No tak, bo to wtedy, tak jak pani profesor powiedziała, no to już jest taki amok szaleńczy, powiedzmy to, co mówiliśmy na przykładzie tych ludzi z okolic Mosulu, ale wróćmy tu jeszcze na chwilę do tego takiej koegzystencji. Pamiętamy ten dokument Ecclesia in Medio Oriente ogłoszony przez Benedykta XVI w Bejrucie, który skierował do wszystkich patriarchów kościołów wschodnich i tam jest taki ciekawy fragment, że Bliski Wschód bez chrześcijan lub z dużo mniejszą ich ilością nie będzie tym samym Bliskim Wschodem. To jest pokazanie, jak ważna ta obecność chrześcijan jest tam na Bliskim Wschodzie, w tym miksie, w tej mieszance. Wróćmy też do świętego Jana Pawła II, który w Libanie powiedział, Liban to nie tylko kraj, ale to jest stan. Jak można ułożyć relacje chrześcijańsko-muzułmańskie, bo my je znamy tylko z tego terroru państwa islamskiego i tak dalej. Ale wróćmy na chwileczkę. Ja pamiętam w Bagdadzie u biskupa ormiańskiego, kiedy byliśmy i na dziedzińcu katedry była piękna figura Matki Bożej i były porozkładane po arabsku Śpiewniki. Mówi, słuchaj, w sezonie około 800 śpiewników, bo Arabowie bardzo lubią się modlić do Matki Bożej, muzułmanie. Oni biorą te śpiewniki dla siebie. Popatrzmy też na Egipt. Tam według tradycji mamy te kościoły, gdzie święta rodzina się zatrzymywała. Bardzo często przychodzą muzułmanie. Zresztą mamy takie szubre, gdzie jest taka dolina, miejsce śmieciarzy i tam są prawosławni, prowadzą modlitwę, takie można powiedzieć o uzdrowienie. Tam się dzieją różne rzeczy, nawet również cudowne i tak dalej. Ale co jest ciekawe, większość tej społeczności, która tam przychodzi do tego ortodoksyjnego kościoła, to są muzułmanie. Modlić się. I myślę, że to jest zadanie nasze, żebyśmy wrócili do tego, bo my dobrze wiemy, tak jak pani powiedziały, przecież przed wojną, chociażby w Damaszku, były dzielnice chrześcijańskie, były dzielnice arabskie. Pewne rzeczy <laughs> można było kupić tylko u chrześcijan, pewne rzeczy tylko u Arabów i to było wszystko podzielone. I co nas bardzo boli? Do momentu, kiedy nie wejdzie ten fanatyzm religijny, to to wszystko można poukładać. Rzeczywiście, tak jak pani profesor powiedziała, to nie jest łatwe. To nie są proste te relacje, bo one zdarzały się. Ja przytoczę taki przykład, kiedy diakon Dinka, to był kleryk w seminarium chaldejskim w Erbilu, i kiedy byli ci uchodźcy, to on pomagał w obozie. No bo wtedy wszystkie ręce na pokład pomagali jako pielęgniarze, no nawet jako psychoterapeuci, bo trzeba było z tymi ludźmi rozmawiać, którzy potracili wszystko. I mówi do arcybiskupa Wardy, mówi, księże biskupie, to ja muszę poczekać ze święceniami, bo ksiądz arcybiskup widzi, my teraz mamy taką specjalną sytuację. A arcybiskup Warda się uśmiechnął, mówi, o synku, będziesz musiał długo czekać, jak to? No ze 2000 lat, bo nasz Kościół ze 2000 lat jest w takiej nadzwyczajnej sytuacji. I myślę, że to oddaje to, co pani profesor powiedziała, ten klimat, te relacje, które my tego nie rozumiemy, ale tam zawsze były te napięcia. No ksiądz Douglas może mocniej to ujął, bo mówi, zanim dostaniecie to, co chcecie z Iraku, czyli ropę, to przejdziecie przez pokłady krwi chrześcijańskiej, bo co jakiś czas, oni mówili, że co średnio co 40 lat są tego typu problemy.
Problemy, które bardzo często pomagają rozwiązać święci. Benedykt XVI jeszcze nie święty, o którym ksiądz profesor wspomniał, ale czy na przykład od Jana Pawła II możemy się nauczyć albo też coś zaczerpnąć? Bo jeżeli u kogoś szukać, to może u świętych, którzy też już takie problemy, intifady i walki międzyreligijne widzieli.
Bardzo. Szczerze mówiąc, kiedy myślałam o tym pytaniu, pani redaktor, sprzed chwili, czy chrześcijanie mogą być kimś, kto pomoże jakoś mediować, czy nieść pokój, to jest pewnie też nasza rola, żeby być takim pokojem w świecie, żeby być takim nawet nie tyle gwarantem, ile taką ostoją pokoju tam, gdzie ten świat tego pokoju nie ma. I myślę, że to jest też rola chrześcijan. I myślałam zwłaszcza W ostatnich miesiącach, kiedy obserwowałam ten konflikt, o takim niezwykłym orędziu papieża Jana Pawła II na Światowy Dzień Pokoju, który był wydany zaraz po wrześniu, po 11 września, kiedy na początku 2002 roku wszyscy zadawaliśmy sobie pytanie, jak postąpić wobec tego, co się dzieje, wobec terroryzmu, wobec takich ataków niespodziewanych, wobec tej przemocy, której nigdy nie było na taką skalę wcześniej. I co wiedzieliśmy, że to na pewno zmieni świat. Świat żądał zemsty, były różne strony, które wiemy, w ten konflikt się angażowały. I wtedy Jan Paweł II to orędzie wydał, które myślę, że w ogóle naszych widzów możemy zachęcić, żeby przeczytali je w całości, bo to jest przepiękny tekst. Tekst, który nosi tytuł Nie ma pokoju bez sprawiedliwości, ale nie ma też sprawiedliwości bez przebaczenia. My bardzo często słyszymy dzisiaj od obu stron konfliktów bliskowschodnich, zwłaszcza tej w Ziemi Świętej, że oni szukają sprawiedliwości. Bo wiadomym jest, że no, sprawiedliwie można, czy trzeba czasami odpowiadać na atak, czy jak jesteśmy zaatakowani. Tylko że każda ze stron tę sprawiedliwość rozumie inaczej. I kłopot jest wtedy, kiedy zaczynamy w tych naszych sprawiedliwościach się tak osadzać, że już nie widzimy tej drugiej strony. I papież mówi o tym.
Ale przepraszam, to tutaj może pani profesor mamy współczesne odniesienie, może nie świętego, ale prezydent Biden dwukrotnie albo więcej razy w krótkim odstępie czasu, bo to się ładnie wpisuje w to, co pani profesor mówi, napomniał czy poprosił Izrael, żeby nie szedł tą drogą, w którą poszedł Izrael po 11 a poszły Stany Zjednoczone po 11 września. Zobaczmy na Stany Zjednoczone, popatrzmy na Afganistan, popatrzmy na inne. Zemsta, czy nawet ta sprawiedliwa zemsta nie daje nam rozwiązania problemu.
Tak, tak jest.
Nikt nie powie dzisiaj rozsądny, że w Iraku sytuacja jest lepsza od 2003 roku. Nikt nie powie, że to, co zrobiliśmy w Afganistanie, czy zrobiliśmy jako koalicja, że poprawiło tam sytuację. Widzimy, co się dzisiaj dzieje. Więc Izrael powinien wyciągać też z tego wnioski, bo ta zemsta, ta nienawiść, która się tylko eskaluje, może być naprawdę niedobra. I
Tak.
Jan
dodajmy jeszcze,
Jeśli mogę przeczytać fragment tego dokumentu, który jest
Paweł II też profetycznie w jakiś... Bardzo proszę.
ale też jeszcze tylko dodajmy jedną rzecz,
bardzo mocny.
To może jeszcze pozwólmy pani profesor dokończyć.
że papież chciał powstrzymać interwencję do końca wszystkimi siłami, modlitwą, dyplomacją.
Tak, pamiętajmy go apelującego chociażby z okna Pałacu Apostolskiego.
Pamiętajmy o tym.
Tak.
Pani profesor.
I to przebaczenie, które wydaje się też paradoksalne, to jest bardzo chrześcijańska oferta, bo świat nie zna takiego przebaczenia, jak to w wymiarze chrystusowym, jakie znają chrześcijanie. Ale oczywiście my nie będziemy pouczać naszych braci, jak mają żyć, ale może to być taka oferta właśnie, która może dać pewien przykład.
Możemy tylko dawać przykład.
O tym też rozmawiamy.
I tam czytamy tak, papież pisał tak: nie da się natychmiast łatwo zrozumieć ani przyjąć propozycji przebaczenia.
Jest ona z różnych względów przesłaniem paradoksalnym. Przebaczenie bowiem zawsze niesie ze sobą krótkotrwałą, pozorną stratę. Natomiast zapewnia długoterminowy, realny zysk. Z przemocą jest dokładnie odwrotnie. Wybiera krótkoterminowy zysk, lecz na długą metę powoduje realną i trwałą stratę. Wybaczenie może się wydawać słabością. W rzeczywistości jednak zarówno jego udzielenie, jak i przyjęcie zakłada wielką siłę duchową i wysokiej klasy odwagę moralną. Umiejętność przebaczenia daleka od pomniejszania osoby prowadzi ją do ubogacenia i pełni człowieczeństwa, które potrafi być odblaskiem piękna Stwórcy. Przepiękne słowa. Po prostu rzeczywiście, kiedy idziemy w ten odwet, wiemy, że na Bliskim Wschodzie ten odwet jest i to od pokoleń, i to teraz już za grzechy ojców i ojców ojców i tak sobie odpowiadamy jedni drugim. Ale to, co może powstrzymać tę eskalację konfliktu i nienawiści, to jest na pewno to niełatwe zadanie przebaczenia. Bardzo trudno jest przebaczyć komuś, kto zabił moje dziecko, bardzo trudno jest przebaczyć komuś, kto właśnie sąsiadowi poderżnął gardło albo kto zbombardował mi szkołę, ale to jest niezwykle ważne.
A my już mamy tego doświadczenia nie tylko tam, bo panie profesor, też pamiętajmy takie świadectwo arcybiskupa Kaigamy, kiedy w Nigerii Boko Haram, pamiętamy, te były zamachy w święta Bożego Narodzenia, specjalne święta, klimat rodzinny i tak dalej. Niedawno sami przeżywaliśmy ten okres, prawda, więc wiemy, jak to jest. Natomiast kiedy ci ludzie trzymali na swoich rękach swoich najbliższych ciała ich, no to pierwsze, co chcieli zrobić, to iść na odwet, zabijać, no, zemsty. I arcybiskup mówi, sam się bałem, bo mogło w odpowiedzi też mógł mnie ktoś zabić z nerwów, nie panując nad sobą. Ale błagałem ich, mówi, nie dajcie przepuścić nienawiści przez swoje serce, bo my jesteśmy mniejszością, to będzie tylko eskalować i nas wyrżną wszystkich. To samo, podobne słowa skierował Sako, dzisiaj patriarcha Kościoła Chaldejskiego, kardynał też od niedawna w Iraku, mówi, błagam was, nie idźcie na zemstę, bo niestety to, co tutaj świetnie się wpisuje w te słowa świętego Jana Pawła II, zemsta niestety nie jest rozwiązaniem.
W Iraku.
Trudno to po ludzku przyjąć, ale
Widzimy, to też co wspomniałam na początku programu, widzimy też takie elementy zemsty po prostu w społeczeństwach Zachodu, które wymalowują gwiazdy Dawida, to co ksiądz profesor wspomniał, przykład Iraku, kiedy Nazarejczycy byli naznaczani.
Bardzo, dlatego że tak.
Teraz gwiazdy Dawida we Francji, w Niemczech, rosnące akty antysemityzmu, rosnące akty islamofobii, chociażby w Stanach Zjednoczonych, na czym cierpią zupełnie niewinne dzieci i przedszkolaki.
też jest, panie redaktor, chrystianofobia też się pojawia i tu dodajmy, bo były ostatnie dane.
Ale o co chciałam zapytać, księże profesorze, bo wspomniał ksiądz profesor o Joe Bidenie.
Może potrzeba wielkiej odpowiedzialności przywódców, którzy nauczą społeczeństwa swoje, także poprzez media, poprzez edukację, że ten dialog jest potrzebny i że właśnie niekoniecznie droga zemsty, bombardowania, zabijania cywilów jest najlepszą drogą. Może to jest szerszy obraz i tutaj Kościół ma ważną rolę, papież ma ważną rolę do odegrania, żeby w jakimś sensie, żebyśmy się opanowali.
Ale papież podjął, ale pani redaktor, papież Franciszek poszedł tą drogą. My dobrze wiemy, że wewnątrz Kościoła też nie wszystkim to się podoba. Zobaczmy, jak często jest krytykowany, kiedy był w Egipcie, kiedy próbował, bo mamy takie bardzo dobre relacje teraz z Kościołem chociażby koptyjskim, czy kiedy jeździ do krajów arabskich na różne spotkania, gdzie głównie są obecni muzułmanie. No ale tu idziemy w tym kontekście, o czym mówiliśmy, o Iraku, o Syrii, o Ziemi Świętej, mamy tylko dwa wyjścia. Albo żyć ze sobą i obok siebie, albo się wyrzynać. I papież tą swoją postawą, czasami niezrozumiałą dla wielu, stara się pokazać, że nie ma innej drogi. I to myślę, że tutaj ładnie to robi. Tylko jeszcze jedną rzecz chciałem dodać, bo tutaj mamy tę dyskusję, ona różnie wychodzi nam dość często, ale ostatnio były ciekawe dane, bo my w Polsce często jesteśmy po tych różnych wydarzeniach Sejmu i tak dalej oskarżani o antysemityzm. Polska zajmuje ostatnie miejsce według danych podanych przez Unię Europejską jako kraj, gdzie jest najmniej aktów antysemickich, a pierwsze z ciekawości miejsce zajmują Niemcy i tam bardzo rośnie z roku na rok ta liczba aktów antysemickich, a utrzymuje się taki klimat, że to Polacy mają to wyssane z mlekiem matki.
Może mamy w takim razie jakąś szansę w tym wszystkim.
Antysemityzm jest rzeczywiście przerażający w ostatnich miesiącach, jak się słyszy o takich hasłach, jakby Izrael chcemy zepchnąć do morza i tak dalej, które znamy od dziesięcioleci, ale które się nasilają także w Europie. Trzeba mówić jasno. W każdej części świata i Ziemi Świętej to także dotyczy. Trzeba po pierwsze potępić wszelką przemoc, czyli to nie jest sposób na rozwiązanie.
Bo ona nie jest rozwiązaniem.
I zarówno przemoc po stronie Hamasu, jak i przemoc po stronie Izraela, jak i przemoc po stronie każdego, kto dopuszcza się tej przemocy. I ja znam w tych społecznościach Ziemi Świętej osoby, które pragną budowania pokoju, wspólnoty razem. I dobrze jest dopuścić do głosu te osoby. I też jest tak, że niestety w ostatnich miesiącach, i to jest coś, co też mnie bardzo boli, osoby zwłaszcza, które tej sytuacji na Bliskim Wschodzie nie znają, które nigdy tam nie były, albo sobie tylko znają tę sytuację z mediów i patrzą na mapę, dają takie bardzo proste rozwiązania czarno-białe. Takich prostych rozwiązań tam nie ma, bo ta sytuacja jest naprawdę wielokrotnie złożona i ktoś, kto będzie nam próbował dawać takie proste rozwiązania, no jest po prostu głupi, bo po prostu trzeba to powiedzieć po imieniu.
Ale to wróćmy, pani profesor, może wróćmy do tego,
Nie ma tam prostych rozwiązań. Natomiast trzeba potępić przemoc i trzeba ukazywać tę złożoność i pokazywać, że w tej złożoności da się żyć.
To jeszcze...
Bo tam tak żyją ludzie, tak jest, od setek lat.
No tak jak przez wieki się żyło. No.
I myślę, że to jest pewien klucz powrotu. To jest też klucz, który pozwoli i nam, jako pielgrzymom, wrócić tam do Ziemi Świętej, bo tego bardzo pragniemy, bardzo tęsknimy za Ziemią Świętą. Co chwila dopytujemy się, dokładnie, co chwila dopytują się pielgrzymi, kiedy możemy tam pojechać, bo też chcą wesprzeć tych
Ale oni też, bo nie mają z czego żyć.
Ale
ludzi, bo to pomaga obu stronom.
pojedziemy tam, kiedy będzie pewna normalność i
Właśnie, no
Nie, nie, trzeba też zachować
stabilizacja.
trudno lecieć tam teraz, kiedy lecą rakiety.
spokój, tak, narażając.
Tak.
Ale pani redaktor, to co było i pani profesor w tych kibucach, w tych różnych, to młode pokolenie, zwłaszcza zwróćmy na nich uwagę, oni chcieli pracować ze sobą razem, chcą budować ten kraj. Dla nich te idee takiego nacjonalizmu, czy z jednej, czy z drugiej strony już nie są takie interesujące, bo zobaczcie państwo, to młode pokolenie, które no już nie chce myśleć ciągle o tym zabijaniu się, o tym zwalczaniu, o tym odbieraniu sobie tej ziemi, tylko chcą żyć tutaj, bo to jest ich ojczyzna, to jest ten los czy opatrzność ich postawiła na tym miejscu. I to było już widoczne właśnie wśród tych młodych Żydów, wśród młodych Palestyńczyków. Oni pracują ze sobą. Myślę, że też ta wielka rola Kościoła, bo te szkoły, patrzymy to, co siostry nasze robią, czy przecież na Bliskim Wschodzie tyle tych szkół jest prowadzonych przez, ja nieraz pytam tych biskupów czy siostry, tyle wysiłków wkładacie, żebrzecie o te pieniądze, a przecież 80-90% tych uczniów waszych to są muzułmanie. Tak, ale oni siedząc razem w ławce nie będą potem tak łatwo sięgać po broni, nie będą do siebie strzelać.
Może to zabrzmi jak banał.
I to jest to zadanie.
Myślę, że w ogóle w każdym społeczeństwie kluczem takiego gwarantu w sytuacji konfliktowej i takich różnych opcji i różnego spojrzenia jest otwartość na drugą osobę, na jego wrażliwość, jego sposób patrzenia, rozumienia historii, rozumienia swojej tożsamości. I to wracamy do tego, o czym mówiłam na początku.
I to było wypracowane, tak.
To było, jeżeli ja, to jestem ja, a ty to jesteś ty.
Dopóki nie było fanatyzmu, to się układało.
I myślę, że to jest coś. I jeszcze to, co mi daje też taką nadzieję jako chrześcijance. Zawsze sobie myślę o tej Ziemi Świętej, która jest no niezwykle bliska mojemu sercu. Myślę sobie, że mimo, że ta ziemia zawsze rozrywana konfliktami przez wieki, to jednak jest też zarazem ziemią największej nadziei dla świata, bo jest ziemią zmartwychwstania. Dla nas, chrześcijan, to jest takie miejsce, od którego się uczymy, że do śmierci nigdy nie należy ostatnie słowo.
I tutaj postawmy kropkę na zmartwychwstaniu i na tej nadziei.
I dla nas tam się wszystko zaczęło.
Bardzo serdecznie dziękuję Państwu, że byli z nami Państwo w studio. To wszystko dzisiaj w czwartek powtórka Balansu Bieli o 15:20 w TVP3, a ja zapraszam za tydzień w poniedziałek. Przypominam, że wszystkie programy Balansu Bieli można obejrzeć także w internecie. Do zobaczenia.